Witam serdecznie, szczęść Boże, kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha. Ewangelia według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: pokój zostawiam wam, pokój mój daję wam. Nie tak jak daje świat, ja wam daję. Niech się nie trwoży serce wasze, ani się nie lęka. Słyszeliście, że wam powiedziałem, odchodzę i przyjdę znów do was. Gdybyście mnie miłowali, rozradowalibyście się, że idę do Ojca, bo Ojciec większy jest ode mnie. A teraz powiedziałem wam o tym, zanim to nastąpi, abyście uwierzyli, gdy się to stanie. Już nie będę z wami wiele mówił, nadchodzi bowiem władca tego świata. Nie ma on jednak nic swego we mnie, ale niech świat się dowie, że ja miłuję Ojca i że tak czynię, jak mi Ojciec nakazał. Mowa pożegnalna Pana Jezusa. On za chwilę umrze, odejdzie. Umrze śmiercią okrutną, ale ma w sobie radość, ponieważ on wie, po co to wszystko się dzieje. On wie, dokąd zmierza. On wie, czym jest śmierć. Że śmierć jest wyzwoleniem, jest przejściem, jest paschą z tego świata do Bożego świata. Z Egiptu do ziemi obiecanej. I on się cieszy, on się raduje, a apostołowie i uczniowie nie potrafią się radować z tego przejścia, z tego odejścia. On zapowiada swoje odejście, ale także powrót. Mówi: powrócę. Cieszcie się, radujcie. Nie możecie się cieszyć i radować, bo nie kochacie mnie, nie miłujecie mnie. Nasza miłość jest często niedoskonała, jest słaba, a ma być doskonała, mocna, taka, jaką miał Jezus do Syn, Jezus do Ojca, do Boga Ojca. On nas uczy tego, żebyśmy spojrzeli inaczej na śmierć. Niestety wielu ludzi nie potrafi poradzić sobie ze śmiercią swoich bliskich. Potrafią po śmierci kogoś bliskiego już stracić chęć do życia. Ale ty masz tutaj jeszcze żyć. Nie, nie mogę. Dlaczego? Bo straciłem sens swojego życia. A, ten człowiek był sensem twojego życia. Czyli traktowałeś go jak Boga. Dlatego nie możesz sobie poradzić z tą śmiercią. Dlatego cierpisz. Jest ci tak źle. No i I dopóki się nie obudzisz, to nikt cię nie obudzi. Zrezygnuj z tego rozpaczania. Rozraduj się. Jeśli naprawdę kochasz tego człowieka, to oddaj go Bogu i ciesz się, że ten człowiek już jest po drugiej stronie. Módl się za niego, żeby Bóg go przyjął, żeby wybaczył mu twoje grzechy, bo pamiętajmy o tym, że modlitwa sprawiedliwego naprawdę może wiele uczynić. Bóg przyjmuje modlitwę sprawiedliwego. Jeśli ty będziesz sprawiedliwym, no to twoje modlitwy zostaną wysłuchane i pomożesz twoim bliskim w doświadczeniu życia wiecznego. Możesz pomóc innym. Zobaczcie, co robi święty Paweł z Barnabą, jak umacniają ludzi. Oni nie mówią, nic na was nie przyjdzie, nie będzie cierpienia, nie będzie bólu, tęsknoty, nic takiego nie będzie. O, oni tak się nie zachowują. Oni mówią tak: przez wiele ucisków trzeba nam wejść do Królestwa Bożego. Zapowiadają te uciski, w ten sposób umacniają duszę uczniów, a niestety ludzie dzisiaj często nie widzą w tym żadnego umocnienia. Nie mów mi o takich rzeczach, bo zacznę się bać, lękać. Nie mów mi takich rzeczy, ja sobie z tym nie poradzę. Boże człowieku, kim ty jesteś? Sam sobie krzywdę robisz, że odrzucasz cierpienie, unikasz cierpienia. Cierpienie jest konsekwencją grzechu pierworodnego. To jest coś, z czym nie potrafimy sobie poradzić, ale możemy się do tego przytulić, tak jak Chrystus przytulił się do swojego cierpienia. I, i mm, ubogacił to cierpienie swoją sprawiedliwością. Nadał temu cierpieniu sens, błogosławieństwo, szczęście, radość. Radość, prawdziwa radość, można ją przyrównać do kobiety, która rodzi. Rodzi w bólach, w cierpieniu, ale kiedy się już to dziecko urodzi i ona chce tego dziecka, kocha to dziecko, to radość jest niewysłowiona. Jeszcze ją boli całe ciało, cała jest w bólach, ale zapomina o tym bólu, bo narodziło się nowe życie. I teraz ona będzie pielęgnować to dziecko. Będzie się spalać dla tego dziecka.
Bóle minęły, przyszła radość. I taka radość może pojawić się w naszych sercach, w naszym życiu, jeśli pójdziemy za Jezusem i damy się pocieszyć Jezusowi. No bo można powiedzieć, ja w to nie wierzę, ja tego nie przyjmuję. Znam takich ludzi, mnóstwo. Prawie codziennie spotykam takich ludzi, którzy nie dają się pocieszyć, bo są w swoim głodzie, cierpieniu, nie chcą się pocieszyć. Możemy rozmawiać o wszystkim, byle tylko nie o Bogu, o Jego woli, bo to sprawia im ból i cierpienie. Dlaczego? Bo mają pretensje do Pana Boga z jednej strony, a z drugiej strony nie są z Bogiem pojednani, nie są Jego przyjaciółmi i stają po stronie demona, tego zła osobowego, tej ciemności, która jest, w której jesteśmy. Żyjemy w czasach egoizmu i to wielkiego egoizmu. A z, konsekwencją takiego egoizmu będzie, no będzie takie cierpienie, którego człowiek nie będzie chciał znieść, podnieść. I to dla niego będzie ogromnym ciężarem, nie do uniesienia. W piekle ludzie wyją z bólu, bo nie pogodzili się z tym cierpieniem. Oni cały czas są niepogodzeni. Cały czas mają w sobie bunt na Boga, chociaż dobry Bóg stworzył ich z miłości, to oni, odrzucając tą miłość, trwają wiecznie w tym buncie. I nie da się im pomóc, bo stracili te wszystkie możliwości, które Bóg im dał. Stanęli przed Bogiem z pustymi rękoma. A czytaliśmy ostatnio w Księdze Wyjścia, że Bóg mówi: nie stawaj z pustymi rękoma przed Bogiem. Nie możesz stanąć przed Bogiem z pustymi rękoma. Co to znaczy? To znaczy, bądź taki, jakiego On cię oczekuje. Stań się takim doskonałym człowiekiem. Masz wzór w Chrystusie. Chrystus jest doskonałym człowiekiem. Jest kimś większym niż Adam, pierwszy Adam. To jest nowy Adam. Bo to jest i Bóg, i człowiek. On, on, oczywiście te dwie natury się nie mieszały ze sobą. Jezus ma dwie wole, dwie natury, boską i ludzką, ale Jezus jako człowiek jest tak doskonały i, ta, i wszystko, co robi, jest tak doskonałe. Dlatego nawet podczas cierpienia, podczas tego rozdarcia, Zachowuje twarz, zachowuje radość, ma w sobie ten pokój. Bo kiedy człowiek traci pokój, to zaczyna się buntować, zaczyna żyć w niepokoju i, i warczeć, i, i gniewać się niesłusznie, i, i złościć się na, na wszystkich, na samego siebie, na Boga, że doświadcza no tego właśnie rozrywania. A to rozerwanie jest konsekwencją grzechu. Pierwszy Adam nam to zostawił w spadku, a nowy Adam zostawia nam w spadku radość, szczęście, błogosławieństwo, nawet w chwilach śmierci. Kiedy moja ciocia umierała, a pojednała się z Bogiem, to ona miała na twarzy taki uśmiech, jak leżała w trumnie. Ja, będąc na tym pogrzebie, to było dawno temu, też się radowałem. Wszyscy płakali, szlochali. Janeczko, czemuś umarła? O Boże, o ten, o tamto. I tak się nie, nie godzili na tą śmierć, a ciocia była przygotowana na śmierć. Nawet później miałem taki sen, wierzę, że to pochodziło od Boga. Zadzwoniła do mnie w śnie. Telefon do niej już miałem skasowany. Patrzę, jeszcze te stare telefony nie, bezdotykowe. Nokie chyba jeszcze wtedy miałem. Patrzę, ciocia. Ale ja już wykasowałem ten numer. Jak to możliwe? W tym śnie tak mi się śniło. Odbieram, halo. To ja żyję. Ale ty umarłaś. Ja spałam tylko, ja żyję. Wierz, wierz bardziej. I koniec snu. Tak mi ten sen dodał otuchy. Pamiętam go do, do dzisiaj. Wierz bardziej. Raduj się, ciesz się, człowieku. Nie trać czasu na, na rozpacz. Całą, całą wieczność będziesz miał na rozpacz, jeśli odrzucisz Jezusa. Teraz ucz się żyć w, w Królestwie Niebieskim, w niebie. Już tutaj musimy się udoskonalać, musimy dać się udoskonalić Jego łaską. Niech Duch Święty nas udoskonala. I weźmy te słowa na poważnie, że przez wiele ucisków trzeba nam wejść do Królestwa Bożego. Święci modlili się o cierpienie. Prosili Boga: Boże, pozwól mi cierpieć tak jak Ty cierpisz, tak jak Ty cierpiałeś. Albo daj mi chociaż troszeczkę. I Bóg nakładał na nich cierpienie, ale, ale po to, żeby ich posolić, żeby, żeby mieli smak.
Nie byli to ludzie, którzy yy, yy, pragnęli tego cierpienia w sposób zły, taki chory. To nie byli masochiści jacyś. Oni po prostu z miłości do Chrystusa. No na przykład takie cierpienie, że ktoś cię niesłusznie oskarżył i ty nie oddajesz mu tym samym, nastawiasz drugi policzek. Z pokorą to przyjmujesz albo głosisz Ewangelię. Po prostu, czemu mnie bijesz, nie? Można głosić Ewangelię słowem, mil- milczeniem też. Pan Jezus też w taki sposób głosił Ewangelię, milcząc, na przykład stając przed Herodem, nic nie powiedział. To też było wymowne. To też była Ewangelia. Ale zanim dojdziemy do cierpienia takiego jak Chrystus, to odrzućmy grzech. Bo, bo jeśli nie odrzucimy grzechu, to będziemy cały czas szukać siebie. I to nasze cierpienie na nic nam się nie zda. Tak jak faryzeusze cierpieli, pokutowali, pościli, dawali wielkie jałmużny po to, żeby ich ludzie widzieli. No i już odebrali swoją nagrodę. Ty możesz cierpieć w ukryciu. Nie tak jak dzisiaj. No dzisiaj jeden aktor ostatnio o tym powiedział, że kiedyś ludzie cierpieli, jak chorowali, to chorowali w ukryciu, a dzisiaj trąbią o tym. Na Instagramach, Facebookach pokazują, jak cierpią i mówią o swoim cierpieniu, tak jakby to było najważniejsze. To takie niedobre, takie egoistyczne. W Jego ranach jest nasze uzdrowienie. Patrzmy na Jego rany. Jeśli będziemy mieli na oku nie tylko swoje sprawy, no to, to spełnimy już wolę Bożą. Szukajmy Jego woli. A Jego wolą jest to, żebyśmy się rozradowali. Żebyśmy się przytulili do Jezusa, z radością przyszli do Niego. Idą i płaczą, a potem wracają z radością. Dajmy się pocieszyć Bogu, dajmy się umocnić. Odchodzę, mówi Pan, ale powrócę. Rozradujcie się. Gdybyście mnie miłowali, to byście się rozradowali.
Panie, daj nam tej radości, daj nam przede wszystkim miłości, daj nam światło Twojego ducha, abyśmy wiedzieli, co mamy robić, abyśmy wiedzieli, co jest, co jest dobre, co, co jest pożyteczne, co jest tak naprawdę y, tą miłością. Co to jest ta miłość? Pokaż nam ją. Użycz nam jej, Panie. Dodaj nam wiary, nadziei. I nawet kiedy będziesz milczał, bo będą takie momenty, kiedy będzie milczał, to my nie wpadajmy w panikę. No bo w tej Ewangelii jest też napisane, że już nie będę z wami wiele mówił. I może jest też tak dzisiaj u ciebie, że Bóg wiele ci nie mówi. Ja czasami w ogóle go nie słyszę. Bazuję na tym, co już znam, co już mi powiedział. Nic nowego. Żadnych nowych pomysłów. <laughs> Ale to nie znaczy, że nie mam światła Bożego. Mam, bo już mi dużo powiedział. I mam się trzymać tego, co już znam. I chodzić tą drogą, którą znam. Nie szukać nowych ścieżek. Ta, ta pycha, ta próżność często yy, doszukuje się yy, w nas, żeby, żeby było coś nowego, coś lepszego, jeszcze. Coś, coś, czego jeszcze nie czułem, nie widziałem. Hmm, ten świat jest prze, przebodźcowany i my razem z nim. Więc nie ma co szukać czegoś nowego, jakichś nowinek, jakichś nowych doświadczeń. Kiedyś ludzie szukali spoczynku w Duchu Świętym, modlitwy w językach. To im spowszedniało, to teraz szukają nowych jakichś doświadczeń. Niech Bóg ciągle do mnie mówi. Niech mam taką słuchawkę tutaj i Bóg ciągle do mnie mówi, ciągle do mnie mówi, ale nie rzeczy stare, tylko nowe, nowe, nowe. Jak ty z tymi rzeczami starymi jeszcze sobie nie poradziłeś, to jak? To jak Bóg ci ma dawać nowe rzeczy? Nową wiedzę, nowa wiedza ci nie, nic nie da, nie przyjmiesz jej, jeśli nie masz fundamentów. Jeśli nóżki słabe, to po co, to po co budować sobie tutaj całą klatę, jak nóżki są słabe? Oczywiście ja mówię cały czas o duchowym wzroście, a nie o fizyczności. No dobrze, mam nadzieję, że to komuś pomogło i jak Bóg da, to widzimy się jutro z Panem Bogiem i pozdrawiam.